Po pierwsze, gratulacje. To chyba częste słowo, które w ostatnich dniach pani słyszy, ale to chyba nie są słowa na wyrost, ponieważ tutaj przed chwilą małżonek powiedział, że to jeszcze i tak nie wszystkie argumenty, które strona pro-life ma, ale wiele tych argumentów w, pańskie, w pani przemówieniu zostało użytych. Argumenty za życiem, za rodziną i plus osobiste świadectwo. Trudno jest być politykiem właśnie w dzisiejszych czasach i głosić takie wartości?
To znaczy, jeżeli ma się takie wartości, no to to nie jest, że jakby bycie politykiem to nie jest nic szczególnego, jakby w tym sensie. Powiedzmy, no, jest się w tym miejscu, w którym się jest, jeżeli jest się akurat we władzach legislacyjnych, jak, jak, jak posłowie, którzy teraz procedują te ustawy, no to ci, którzy mają poglądy pro-life, oni jakby odważnie stoją na tym stanowisku i oby, oby stali dalej.
No właśnie, są tacy, którzy stoją, ale są tacy, którzy są po tej stronie przeciwnej. Są to też przede wszystkim, tak się wydaje i tak wokół siebie taką argumentację stosują, że to są przede wszystkim kobiety. I pani jako kobieta tutaj trochę złamała ten stereotyp, że no, feministki, osoby, które są za aborcją, nie mówią, czy te kobiety, które są za aborcją, nie mówią w imieniu wszystkich kobiet.
Tak, no właśnie to jest tylko taki niepotrzebny stereotyp i właśnie takie przedmiotowe traktowanie kobiet, że to się ogranicza, zawęża się w ogóle problem aborcji tylko do kobiet, a jest to również wielka krzywda dla mężczyzn, dla ojców przecież dzieci, które się nie narodziły, bo też jakby zdecydowano za nich być może. Oczywiście to jest o wiele bardziej złożone, ale no chcę tu powiedzieć, że jakby temat aborcji dotyczy i kobiet, i mężczyzn i jakby z strony debaty powinny zawierać, prawda, jedną i drugą stronę, każdy ma tutaj coś do powiedzenia, a nie tylko, tylko, hmm, tylko kobiety.
Jest też pani właśnie delegowana do tego zespołu, który się będzie zajmował tymi projektami, a więc na koniec jeszcze to pytanie, jak pani widzi swoją rolę właśnie w tym troszeczkę no, gnieździe żmii, żeby nie powiedzieć bardzo brzydko, ale, ale no jednak pod tym względem są to osoby, które są no, przeciwne życiu, czy też po prostu będą popierać często te właśnie projekty. Jak, jak pani widzi swoją rolę właśnie w takim środowisku?
No, moja rola przede wszystkim y, będzie polegała na tym, żebym y, też miała wpływ na to, co się dzieje przy tej komisji, na gości być może, którzy będą zapraszani y, na, na pracę. Y, zobaczymy, jak ona będzie w ogóle procedowała. Y, no i będziemy oczywiście wszystkie argumenty pro-life, wszystkie argumenty za życiem, za wzmocnienie prawa do życia i krytykujące, krytyczne wobec tych wszystkich ustaw, które się ten, teraz tam znajdują, y, żeby one wybrzmiewały. To jest moja rola.
Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.